Obudzony wysokim, obłąkańczym krzykiem postanowiłem otworzyć oczy. Moją pierwszą myślą po przebudzeniu było: co to za wrzask, czy sąsiad znowu urządza imprezę w nocy i postanowił puścić polskie reggae? Zdziwiony sytuacją popatrzyłem na zegarek. Pokazywał godzinę szóstą sześćdziesiąt sześć. Nie, to nie może być on. O tej godzinie preferuję rap. Zaintrygowany postanowiłem odnaleźć źródło hałasu, udając się do pokoju brata. Nie było go, to oznaczało, że nie ma go w domu, więc nie mógł włączyć swojej muzyki. Zamierzając wyjść z pokoju rodzeństwa, mimowolnie rzuciłem okiem na zegarek. Wskazówki ułożyły się w pentagram. Wypalające światło poraziło mnie w oczy. Od tych wydarzeń minęło kilka dni. Obecnie leżę w szpitalu i jedyne co oprócz nich pamiętam z tamtej nocy to światło i moment, w którym całe życie, począwszy od narodzin, poprzez założenie kanału na YouTubie, jak i niedawne rozwolnienie, mignęło mi przed oczyma. Co wyniosłem z tej życiowej lekcji? Przestrogę, nie róbcie tego co zrobiłem ja i posłuchajcie się rodziców, gdy ostrzegają przed zgubnym wpływem substancji psychotropowych.